Siemanko, z tej strony Adam i witam was na nowym kanale Granie na Ekranie. Tak, moi kochani, jestem tutaj pierwszy raz z wami. No i postanowiłem nagrać kolejny odcinek tak naprawdę z serii Zarabianie w FIFA dwadzieścia jeden, bo widziałem jeszcze na kanale Zakręceni w Lewo, że przyjął się naprawdę świetnie, dużo łapek w górę, tak więc przydał się. To mnie najbardziej cieszy, bo o to chodziło, tak? To nie była żadna ściema, po prostu ten sposób działał. Teraz oczywiście mm, pamiętajcie, że to jest market, tak? To jest, no, że tak powiem, różnie to bywa. Czasami działa, później nagle wszyscy się na to rzucają, przestaje coś działać. Teraz mieliśmy święta, ludzie podostawali FIFA, dużo jest nowych graczy, czyli sprzedają te, te karty, można powiedzieć, za grosze. Więc rynek poszedł w dół gwałtownie i zastanawiałem się dlatego, czy nagrać ten dzisiejszy odcinek. Ale moi kochani, postanowiłem właśnie, że to zrobię, bo, bo mam dla was kolejny fajny filtr, wydaje mi się, bo na nim sporo już zarobiłem. Zresztą jak widzicie, teraz mam milion czterysta czterdzieści tysięcy i cały czas szukam tak naprawdę jeszcze jakichś fajnych filtrów dla was i, i badam, czy działają. I właśnie ten filtr działał znakomicie. Gdy już miałem nagrywać mm, dla was ten odcinek, przyszły święta. No i to, co powiedziałem, przyszły święta, a co za tym idzie? No niestety, albo istety, dołączyło do, dużo nowych graczy, którzy nagle zaczęli sprzedawać te moje karty, które naprawdę fajnie chodziły. Zaraz wam zresztą pokażę, bo troszeczkę odbiły, całe szczęście, za, no za grosze. Więc mówię, nie no, muszę się wstrzymać, aż już odbiją chociaż na jakiś tam w miarę fajny level, żeby to nagrać, bo inaczej zarzucicie mi, że coś nie działa. No i moi kochani, przechodząc już szybciutko do dzisiejszego odcinka, bo bez sensu jest przedłużacz. E, przedłużacz. <laughs> Przedłużać. Mm, oczywiście, jesteśmy, ja tutaj działam z wami na Food, Food Appie i na Futbinie, co zaraz wam zresztą pokażę. Mm, także wchodzimy sobie oczywiście, szukaj na rynku. No i wiecie, ja uwielbiam srebrne karty, bo na moje naprawdę świetnie się na tym zarabia. I chodzi mi zawsze o... o ja też snajpię, żebyście nie zrozumieli mnie źle, ale mimo wszystko staram się zawsze szukać jakiejś innej metody niż snajpienie, bo, bo to trochę mnie nudzi, to klik, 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 wiecie o co biega, nie? No dobra, ale wracajmy już do tematu. Srebrny, rzadki, uwaga, uwaga, pozycja, cały czas, dokładnie moi kochani, cały czas środkowy obrońca. Tym razem jednak zaznaczymy sobie ligę. A liga będzie, i to wcale nie to pięć, moi kochani, to wcale nie to pięć, bo ja najwięcej ostatnimi czasu, już ją szukam, zarabiam właśnie na Eredivisie. Tak, holenderska mm, ekstraklasa można to nazwać. I teraz wam od razu coś pokażę, tak? Zacznijmy sobie na przykład pięćset. Hmm, czy za pięćset kogoś mamy? No nie mamy. Czy mamy kogoś za sześćset?
Yy, no znowu nie mamy. Czy za siedemset kogoś mamy? Nie mamy. Jeszcze sprawdźmy sobie osiemset, coś już się pojawi, są. Są, ale jak widzicie czas dość długi, tak więc mówię wam, że schodzą te karty. Co robimy? Mógłbym zacząć snajpić, ale że ja snajpienia nie lubię, tak jak, tak jak wam powiedziałem, przepraszam, jeszcze sobie mm, telefon wyciszę, bo tutaj e, różne powiadomienia przychodzą. To po prostu wszystkie filtry tutaj, licytacja czy cenę kup teraz czyszczę na zero i robię szukaj. <clears throat> I w tym momencie patrzę sobie na ceny. Sami widzicie, dość drogo, ale już tutaj mam pięćset pięćdziesiąt, pyk, licytacja pięćset, Van Beek, nawet nie sprawdzam nazwisk, o, nie udało się, dobra, da, damy sześćset. Jedziemy dalej, szukamy dalej, coś co się opłaca. Pokażę wam tak na dziesięciu kartach, żeby to, żeby to w miarę szybko oczywiście poszło. Mm. Oczywiście również siedemset pięćdziesiąt to jest taki maks, co staram się dawać, chociaż jak już mam karty sprawdzone, później wam pokażę, co mam na myśli mówić sprawdzone, bo sobie oczywiście śledzę na e, Futbinie, to wtedy wiem, czasami mogę się mm, więcej oczywiście targować. Ale póki co pokażę wam tak do siedemset pięćdziesiąt, właśnie pięćset to jest tak idealnie. Mamy Jensena, o Erika mamy, Botinga, Van Polen, może jeszcze z dwie karty, Holeman. I jeszcze jedną sobie weźmy. O, tutaj jest Boting. <clears throat> Dokładnie. I teraz szybciutko wracamy sobie, bo już zauważyliście, przegrywam niektóre karty. Więc co robimy? Oczywiście siedemset, tutaj cały czas, tu gdzie lekko tracimy, podbijamy te karty. <clears throat> Przepraszam. Nawet do osiemset, nawet do osiemset mówię wam, że to zejdzie, zejdzie i to za fajne pieniążki. Za chwilę wam pokażę za jakie. Proszę, Van Beek już kupiony za sześćset. Czekamy kolejnych parę sekund. I cały czas tak podbijamy. Oczywiście nie przesadzałbym, nie jechałbym powyżej tysiąca. Bo, bo to, co powiedziałem, były święta. Karty, rynek poszedł w dół ogólnie, no bo dużo nowych kart się pojawiło. Również to, pamiętajcie, że każdy system, jak mi ktoś pisze później, że coś komuś nie działa. Poczekajcie, spróbujcie na drugi dzień. Czasami wszyscy później będziemy próbować o tej samej porze. Ciężko jest kupić te karty taniej, bo wszyscy się o nie biją. Tak więc no, musicie zrozumieć, na czym polega w ogóle rynek. Jeżeli pierwszy raz szukacie jakiegoś złotego środka, jak kupować za każdym razem, to takiego tak naprawdę nie ma. Ale są sposoby, które zawsze działają, tylko czasami to zależy od pory dnia. Może być tak, że dwa dni przerwy, bo, bo jest załamanie rynku, później to wszystko na nowo odbija, trzeba śledzić, śledzić, nie poddawać się, a uwierzcie mi, naprawdę można wyciągać fajne pieniążki i tak naprawdę dużo czasu na, ty, na to nie tracić. Ja tak właśnie mówię w tym sposobie, bo tamten co ostatnio wam pokazywałem, kto nie oglądał, to, to z góry zachęcam, on co prawda jest na kanale Zakręceni w Lewo, Ale, ale tam też cały czas można sobie cały czas zarabiać, czyli mm, mamy też srebrnych obrońców, tylko bierzemy z wszystkich lig i siedemdziesiąt trzy cztery mm, overalla i je licytujemy jak leci. trzysta pięćdziesiąt minimum price i to leci i, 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 i później sprzedawać o dwieście trzysta monet, czterysta czasami więcej. Tak więc, moi kochani, tak to wygląda. Na tej metodzie, co dzisiaj wam pokazuję, możemy ciut więcej wystawiać tych zawodników, bo naprawdę schodzą, wam powiem. Sobie właśnie. I czasami właśnie, jak pojawi wam się czerwony komunikat, że o, nagle coś, że nie można już teraz, przekroczona liczba bitek czy coś w tym stylu, zaraz się nam pewnie pojawi, to trzeba po prostu zrobić refresh strony, jeżeli robicie to na stronie, na e, FUTAPie, a jeżeli robicie to na PlayStation, to e ewentualnie was, ym, że tak powiem, wyloguje na chwilę. Tak, moi kochani, jeszcze piętnaście sekund. Jeszcze chwilę sobie tutaj poczekamy, pozwolicie. I, i tak to właśnie wygląda, bo mm, mam jeszcze parę fajnych, ciekawych sposobów, ale które cały czas testuję. Niektóre lepiej działają, niektóre troszeczkę gorzej. Ten już jest sprawdzony. To, co powiedziałem, miałem go przed świętami dla was, no ale w święta tak karty spadły, że aż się za głowę złapałem. Mówię, no nie, no jak tak zostanie, to cały... Z jednej strony się cieszyłem, że jeszcze tego filmu nie zrobiłem, a z drugiej strony mówiłem sobie, kurczę, ten sposób tak działał, tyle fajnych mm, końców na nim mm, zarobiłem, że aż, no kurde, żal mi było tak naprawdę. To wiecie co, to, to tak wam powiem, że mm, tak naprawdę to tutaj mm, już tylko sobie spojrzę, po minucie zostało, także mm, ja to przywinę, tylko mówię, zaraz zobaczycie, jakie wylicytuję i zaraz do was wracam. No i moi kochani, już do was wracam i proszę, tak jak wam mówiłem, posiedziałem, przypilnowałem niektórych i tak jak widzicie, sześćset, pięćset, pięćset pięćdziesiąt, siedemset, sześćset pięćdziesiąt, ale też kupiłem na przykład za tysiąc sto, za tysiąc Botinga właśnie, za sześćset, osiemset pięćdziesiąt Damersa, osiemset e, Hatzidiakosa, dziewięćset również Hatzidiakosa, Polena za sześćset pięćdziesiąt i Pleguzuelo za siedemset. Dlaczego tak? Powiedziałem wam, że mm, również do siedemset pięćdziesiąt. Jeżeli nie znacie tego rynku, to też bym wam proponował zostać tak licytować do, sied-, do siedmiuset pięćdziesiąt, żeby w razie co za dużo nie wtopić. Ja po prostu, że już dłuższy czas śledzę tutaj mm, tą Erediwizję, to wiem, że obrońcy, oni i tak odbijają. To i tak mi się będzie opłacało w końcu. Ale dla twojego świętego spokoju, jeżeli ty oglądasz, a nie jesteś pewien, zapraszam was na przykład sobie, mm, kto z was jeszcze nie wie, ale chociaż większość z was wie, na Futbina. I tutaj w Futbinie, tak jak już widzicie, wybieramy sobie Players.
Tak ja zazwyczaj szukam sobie różnych nowych yy, wariantów. No sorry za reklamy, ale na to już tutaj nic nie poradzę. I sobie bierzemy na początku wersję. I bierzemy sobie Silver Rare, czyli rzadki filtr. Do tego oczywiście bierzemy sobie pozycja, no kurczę te reklamy, przepraszam. Środkowy obrońca, to jest C B po angielsku. Um, dalej bierzemy sobie ligę oczywiście i to będzie tutaj nasza między, ojejka, przepraszam, tutaj, no fajnie, fajnie by było, jakbym jeszcze trafił, dokładnie Eredivisie, tak? Dobra, i mamy nasze filtry ustawione i tak jak widzicie, tutaj są wszyscy ci zawodnicy, o których tam możemy się bić w tych licytacjach. Teraz co jeszcze warto sobie ustawić? Tutaj sobie wybieramy, żeby stawka od najwyższego zawodnika, czyli jest nim Schurs, który w tej chwili niby cztery tysiące pięćset. Ale od razu przestrzegam, moi kochani, nie patrzcie tutaj na te ceny, bo one czasami mają odświeżenie dziesięć, czasami siedemnaście godzin różnicy, co na rynku transferowym to jest ogromna sprawa, więc warto sobie na, na każdego zawodnika kliknąć i porównać cenę. Czyli przykładowo wracamy sobie do naszej apki i pierwszy jest Holeman, tak? U nas, do wystawienia na licytację. Wracamy na Futbina i szukamy tego Holemana. W jakiej cenie on tutaj chodzi, ten Holeman, Holeman? On jest tutaj niby dziewięćset pięćdziesiąt, tak? Ale klikamy. I jak ja zawsze sprawdzam, godzinę temu, czyli to jest spoko cena, dziewięćset pięćdziesiąt. Sobie robię tu niżej i tutaj sprawdzam sobie w danej chwili siedemset pięćdziesiąt. To mało, prawda? dwudziestego szóstego mm, grudnia chyba było to ostatni raz sprawdzane, dokładnie. Więc cały czas sobie wbijam tą cenę dziewięćset pięćdziesiąt. Czyli, a nawet mało tego, patrzę sześćset, to wiecie co? Znam tą ligę, więc ja mogę sobie pozwolić nawet na tysiąc sto wam powiem. I wiem, że ta karta nam zejdzie. Wystawiamy. Dalej mamy e, Jansena. Jansen, w jakiej cenie chodzi Jansen? Już wam zaraz powiem. Mm, no Jansen niby siedemset pięćdziesiąt, prawda? Ale wchodzimy sobie na Jansena, co chcę wam pokazać. Widzicie tutaj? dziesięć godzin temu był price update zrobiony, czyli ostatni raz, kiedy było to mm, uaktualnione. To my sobie wchodzimy tutaj niżej i to czasami widzimy dwudziestego szóstego w sobotę on jeszcze był za ładne tysiąc sto pięćdziesiąt. Więc gdzie jakieś siedemset pięćdziesiąt? Tego już nie robię, bo ja po prostu, ale skoro kupiliśmy go, mm, momencik, cena wywoławcza, aha, za pięćset pięćdziesiąt go kupiliśmy, to wiecie co? Nie trzeba od razu być pazernym. dziewięćset pięćdziesiąt kup teraz, dziewięćset i on pójdzie, on pójdzie jak bułeczka. I dalej mówię, to jest tak jak chcesz, to możesz sobie sprawdzać na Futbinie. Ja już po prostu nie sprawdzam, chociaż czasami na przykład po paru dniach wolę się upewnić, bo, bo czasami na przykład zawodnik potrafi pójść w górę aż o tysiąc, więc wtedy jest warto. No jeszcze sobie sprawdźmy takiego Wlara.
Chociaż wiem, że Wlar ostatnio spadł. No właśnie, tutaj jest Wlar za osiemset. pięć godzin temu było to sprawdzone, więc kurczę, jak tutaj wygląda Wlar? No osiemset, tak? No dobra, to sobie weźmy Wlara tysiąc sto. I wiecie co wam powiem? On też zejdzie. Naprawdę, ja wiem, że to nie, to co mówię, to czasami mówią, no nie, no jak tam jest, to za ile on schodzi na tym rynku. W holenderskiej lidze, musicie mi uwierzyć, to po prostu działa. Eric Botting, na nim ostatnio fajne pieniążki zarabiałem. Zobaczcie, tu mamy ich trzech. Jednego kupiłem za tysiąc sto, jednego za tysiąc, a jednego a, tylko za sześćset pięćdziesiąt. Ile ten Botting tutaj, mm, ta nasza gwiazda mm, teraz chodzi? Zaraz wam powiem. Proszę, jest niby wysoko, tysiąc trzysta. Czyli jeżeli on jest tu tysiąc trzysta, bo dużo ludzi nie sprawdza ogólnie kiedy mm, tutaj, to co wam pokazuję, godzinę temu, tysiąc trzysta godzinę temu, to jest całkiem spoko, więc mm, sobie już wracamy do naszego food upa. tysiąc trzysta to ja mało tego. Zobaczcie, tego wystawię za tysiąc czterysta. tysiąc trzysta. Tego również za tyle samo, tysiąc czterysta i wiecie co wam powiem? On zejdzie, jak nie za pierwszym razem, to zejdzie za drugim albo i trzecim, ale one po prostu tutaj, no, chodzą. Tu ten handel się dzieje na tym rynku holenderskim. Próbowałem na wielu różnych, nawet na angielskim tak dobrze nie chodzą jak tutaj. Oczywiście jak zaraz ruszymy wszyscy, to wiem, że przez parę dni będzie spalono, ale wiecie co, odczekam, nie wiem, dwa tygodnie i powiem, i to wróci do normy, bo ludzie już jak przestaną działać, to już tu nie wracają. I to jest ten problem. Warto po prostu czasami wracać do tych starych, sprawdzonych metod, bo one naprawdę, moi kochani, działają. Van Beek sześćset, no to co, Miszko, to tysiąc, prawda? No to żeby fajnie sobie zarobić. Tutaj tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Tutaj no Dam, e, Damers osiemset pięćdziesiąt kupiony. Sprawdźmy sobie ile Damers. O, półtorej klocka. Półtorej klocka i to było trzy godziny temu. No mógł spaść, mógł pójść w górę. Więc tutaj musimy mm, ryzykować. No mógłbym na upartego oczywiście cofnąć się do naszego food upa i, i sprawdzić to, Damers wpisać, bla bla bla, ale nie, ale po co? Ja nie muszę być pazerny, to co wam powiedziałem, osiemset pięćdziesiąt, dobra, ustawmy go na, ile ja tu mówiłem, on był Damers, tysiąc pięćset, no to zróbmy mu to tysiąc pięćset, tak? Dobra, zróbmy mu tysiąc czterysta, też będę zadowolony, tysiąc trzysta poszło. Hatsidiakos, ile Hatsidiakos? To już tak mówię, no skoro ten odcinek do, dojedziemy, no to wam pokażę, no niby dziewięćset, tak? Czyli no e, wcale nie ma jakichś profitów, ale one schodzą. Był za tysiąc niedawno. One tu po prostu schodzą. No jest tysiąc pięćdziesiąt, czyli nawet za tysiąc sto można go wystawić i ja też tak zrobię. Mało tego, ja go wystawię za tysiąc dwieście i wiecie co? Dokładnie, on też pójdzie.
Także dalej mam za dziewięćset, to znowu tysiąc dwieście. No nie ma, o nie, dwa tysiące, tysiąc dwieście. Nie ma co tutaj. Przede wszystkim jest jedna zasada. Lepiej poczekać jeden, dwa dni, niż zaniżać te ceny. Bo wtedy cały rynek idzie w dół, no i tracimy i ciężko jest nam wszystkim później zarabiać. Van Polen sześćset pięćdziesiąt, no to tysiąc sto. Oczywiście tutaj tysiąc i został nam ostatni zawodnik Plegu Zuelo za siedemset, no to wystawimy go również za... A dobra, niech będzie tysiąc dwieście, mówię, nawet nie sprawdzam, bo one i tak schodziły za tyle, więc czemu nie mają schodzić znowu? Najwyżej chwilę poczekam. Poszły konie po betonie, jak to mówi mój kumpel Zbychu. Wracamy na transfer, jeszcze się chyba nikt nie sprzedał, zaraz sobie zobaczymy, nie... A proszę, już dwóch, na dzień dobry. Holeman i Van Pommel. dziewięćset wystawiony, hmm, Holeman tysiąc sto. Jest? Można? Można, bo to po prostu schodzi. Dla kogoś, kto, mm, że tak powiem, nie lubi się bawić w te licytacje. No to jeszcze oczywiście możemy się tutaj pobawić. Mm, oczywiście to, co wam powiedziałem. Jeszcze raz. Srebrny, rzadki, środkowy obrońca, moi kochani. E, Liga holenderska, przypominam, holenderska Eredivisie. I znowu szukamy, czyli zaczynamy od siedemset. Jeżeli kogoś będzie, to od razu snajpimy. Nie ma, no nie lubię snajpić, ale czasami warto. siedemset pięćdziesiąt jest. I proszę, był za pięćset tak naprawdę, nie zdążyłem. Bo, bo, bo ogólnie kiedyś wam pokażę, jak ja w ogóle snajpię na kompie. Snajpię na kompie, oczywiście zmniejszam troszeczkę mm, Windows, żeby ruch myszki był krótszy. I też wtedy to wszystko działa. Tak był za siedemset pięćdziesiąt, za osiemset jest jeden, warto kupić, pach, kupiony Van Pommel. No to co za ile? Dobra, tysiąc sto. tysiąc sto, tu za tysiąc. I wracamy. Dobra, możemy teraz jeszcze sobie za siedemset pięćdziesiąt kogoś poszukać. Nie ma. To wtedy tutaj zmieniam cenę minimalną licytacji. Jest ktoś, nie ma. No ja nie lubię snajpić, mnie to kurczę drażni takie klikanie co chwilę. Wolę sobie poklikać, na przykład jak już mam jakiegoś zawodnika, obserwuję go. I wtedy bynajmniej wiem, o jest. I kupiony Van Beek, tak? Wystaw na licytację. tysiąc sto, tysiąc. I wiem, że one zejdą. No można tak się bawić, albo po prostu tak jak wam pokazałem wcześniej, bo, bo za mniejsze pieniążki można ich wyrwać. trzysta pięćdziesiąt, pięćset, zależy od pory dnia, to co wam powiedziałem tak naprawdę. Wracamy do transferów, jeszcze się ktoś sprzedał na chwilę obecną. O, proszę, Wlar poszedł za tysiąc sto. Widzicie? To działa, ja tego naprawdę, no co by mi zależało, żeby wam pokazać jakiś spam czy coś w tym stylu. Nie, to po prostu działa. Czasami to co tylko mówię, cierpliwość, powtarzam to nie, jedne, nie jednemu. Jeżeli zanim napiszesz komentarz, że coś nie działa, że, że to już spalone, nie, poczekaj, jeden dzień, drugi, wystawiaj co godzinę, to jest, pamiętajcie, systematyczność musi tutaj być. Co godzinę odświeżaj sobie te karty, na telefonie wejdź w web appa, odśwież, Wystaw je na nowo, co godzinkę, co godzinkę one będą schodziły. Także moi kochani, one naprawdę schodzą. Bez sensu mi teraz tak naprawdę zostać tutaj dłużej i, i pokazywać wam następne karty, że zejdą, bo wiem, że po prostu one <laughs> zejdą, moi kochani. Tak więc mm, jeszcze wam na koniec tego odcinka za sekundkę pokażę, że te karty zeszły i wtedy yy, będzie wszystko jasne. I już, moi kochani, do was wracam po trzydziestu dniach. <laughs> Nie no, tak naprawdę żartuję. Minęła godzinka dokładnie. dziewięć sprzedanych kart. Tak jak widzicie, tak jak wam mówiłem, to działa. Diego Castro to jeszcze co innego, ale proszę. Poleman poszedł tysiąc sto. Jansen dziewięćset pięćdziesiąt, Vlar tysiąc sto, Eric Botengin tysiąc, Van Beek tysiąc, Hatzidiakos tysiąc dwieście, Hatzidiakos tysiąc dwieście, Van Polen dziewięćset. Wystawiłem pozostałych, no tu mam jeszcze innych złotych, ale tu mam ich na kolejną godzinkę, także powiem wam tak, to wszystko zejdzie. Naprawdę to wszystko, moi kochani, zejdzie, bo, no bo tak, bo tak to działa, tak działa ten system, więc moi kochani, jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do danego systemu, czy piszcie w komentarzach, ja wam odpiszę, co o tym myślę. Spróbujcie tego systemu i to, co powiedziałem, jeżeli się od razu nie sprzedają, wystawcie ponownie i pilnujcie tego, że wystawiać co godzinę te karty, naprawdę zejdą. Dopóki, no już jak mówię wam, no raz był ten krach na święta, ale zaraz się ten rynek powinien troszeczkę uspokajać. Pamiętajcie, bierzcie pod uwagę e, dzień tygodnia, to też jest bardzo ważne. Mm, tak więc to tak jakby ja cały czas handluję, ja tym, ja tym sposobem handluję od poniedziałku do niedzieli i, i, i działa, i działa. Czasami troszeczkę karty spadają, potem idą mocno w górę, dlatego można również zainwestować, można przytrzymać te karty tańsze i poczekać, poczekać. Później nagle jakiś S B C wychodzi i bum, sprzedajemy na przykład za dwa trzy tysiące więcej niż kupiliśmy. Ale póki co, jeżeli ktoś nie lubi czekać, to ten sposób, czy ten mój pierwszy, który wam pokazałem na kanale Zakręceni w Lewo, właśnie do tego no, no działa, po prostu działa. Więc moi kochani, mam nadzieję, że kolejny odcinek z zarabiania w FIFA dwadzieścia jeden się wam podobał. Jeżeli tak, to proszę was, zostawcie tą łapeczkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału Granie na Ekranie, również was do tego zachęcam. Zachęcam was również do dołączenia do nowej grupy właśnie Granie na Ekranie na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. No i co, moi kochani, jedziemy dalej. Kolejny filmek, kolejne wyzwania. Pewnie za jakiś czas znowu wpadnie jakiś film z zarabiania w FIFA dwadzieścia jeden. Bo, bo widzę, że naprawdę szukacie, to a, a, a skoro ja zarabiam, to czemu mam się tym z wami nie podzielić? Tak więc, moi kochani, to tyle na dziś. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!